Hola, ¿qué tal? Me llamo Kasia Krzemińska, a to jest podcast Hiszpański jest prosty. Dziś zabiorę Cię na kawę. Nauczysz się, jak ją zamawiać jak prawdziwy nativo, poznasz rodzaje kaw i dowiesz się, jakie błędy podczas zamawiania popełniają Polacy. Przygotowałam też dla Ciebie dialog, który pomoże Ci zamówić kawę. Vamos! Zanim przejdziemy do zamawiania kawy, ciekawostka. Wiesz, że w Europie jest tylko jedno miejsce, gdzie uprawia się kawę? Tylko jedno. I znajduje się w Hiszpanii. A dokładniej na wyspie Gran Canaria, na plantacji Finca del Aja w dolinie Agaete. To jedyna kawa uprawiana w Europie. Ma ponad dwustuletnią historię. Pierwsze sadzonki sprowadzono z Kuby w dziewiętnastym wieku. Rocznie produkuje się jej tylko półtorej tony, dlatego jest dość droga. Kosztuje około siedemdziesiąt euro za kilogram. Jeśli będziesz na Kanarach, koniecznie odwiedź tę plantację. No dobrze, to teraz czas na kawę. Część pierwsza. Rodzaje kaw. Zacznijmy od podstaw. Kawa to un café, a kawiarnia to una cafetería. Café solo to nic innego jak espresso. Mała, mocna kawa, bez mleka. Café doble. Doble, czyli podwójne. W tym wypadku to podwójne espresso. Americano. Espresso z wodą. Teraz coś z mlekiem. Café cortado. Espresso z odrobiną mleka. Cortado dosłownie znaczy przecięte, bo kawa jest tylko przecięta odrobiną mleka. Café con leche. Kawa z mlekiem. Pół na pół. Najbardziej popularna kawa na Półwyspie Iberyjskim. Con leche znaczy z mlekiem. Café manchado. Dużo mleka, mało kawy. Manchado znaczy poplamione, czyli mleko jest tylko poplamione kawą. Café con hielo. Kawa z lodem, ale nie taka mrożona kawa. Dostajesz normalnie gorącą kawę w filiżance i osobno szklankę z lodem. Café con hielo jest idealna na upały. Café bombón. Kawa ze skondensowanym mlekiem. To bardzo słodka kawa podawana w szklance, żeby było widać warstwy. Skąd taka nazwa? Bombón znaczy pralinka, a ta kawa jest taka słodka jak pralinka. Café carajillo.
Espresso z brandy i skórką z cytryny. Doskonała po obiedzie. A dla tych, którzy kochają smak kawy, ale niekoniecznie kochają kofeinę, café descafeinado. Kawa bezkofeinowa. Wow, trochę tego było. A jeszcze nie powiedziałam ci o mleku. Wiesz już, że café con leche to kawa z mlekiem. Ale jakie może być to mleko? W Hiszpanii, tak jak w Polsce, coraz więcej osób wybiera kawę z mlekiem roślinnym, czyli con leche vegetal. Jakie mamy opcje? Mleko sojowe. Leche de soja. Uwaga! W Hiszpanii mówi się soja, a w Ameryce Łacińskiej soja. Mleko owsiane. Leche de avena. Mleko migdałowe. Leche de almendra. Mleko ryżowe. Leche de arroz. Mleko kokosowe. Leche de coco. Albo możesz poprosić z mlekiem bez laktozy. Con leche sin lactosa. Okej, kawę i mleko mamy już ogarnięte, ale jeszcze coś dla tych, którzy słodzą. Z cukrem. Con azúcar. Bez cukru. Sin azúcar. Z brązowym cukrem. Con azúcar moreno. Ze słodzikiem. Con sacarina. Część druga. Przydatne zwroty. Najpierw pytanie, które pada codziennie. Napijemy się kawy? Tomamos un café? Albo potocznie, idziemy na kawę? Vamos a por un café? No dobrze, jesteśmy już w kawiarni. Jak zamówić kawę? Najprostsza wersja to po prostu nazwa kawy plus por favor. Poproszę kawę z mlekiem. Un café con leche, por favor. Możesz też powiedzieć dla mnie, para mí. Dla mnie kawa z lodem. Para mí un café con hielo. Chcesz brzmieć jak nativo? Użyj zwrotu me pones. Zrobisz mi espresso? Me pones un café solo? Dokładnie tak mówią nativos. Jeśli chcesz wziąć kawę na wynos, powiesz para llevar.
A jak na miejscu, para tomar aquí. Kelner może cię zapytać o rozmiar kawy. Mała, pequeño, duża, grande. I ważna rada. Jeśli bierzesz kawę para llevar na wynos, upewnij się, że masz pokrywkę, bo czasem zapominają dać. Pokrywka to una tapa. Możesz powiedzieć, mogę prosić o pokrywkę? Me das una tapa, por favor? A jeśli chcesz mi postawić wirtualną kawę, link do Suppi znajdziesz w opisie. Część trzecia. Dialog w kawiarni i częste błędy. Teraz posłuchaj krótkiego dialogu w kawiarni. En la cafetería. Hola, ¿qué te pongo? Un café con leche, por favor. ¿Grande o pequeño? Grande. ¿Con azúcar? Sí, con azúcar moreno, por favor. Perfecto. ¿Para aquí o para llevar? Para llevar, gracias. Son tres euros. ¿Con tarjeta o en efectivo? Con tarjeta. ¿Quieres copia? No, gracias. Hasta luego. Hasta luego. A teraz błędy, które popełniają obcokrajowcy, zamawiając kawę. Quiero un café. To znaczy chcę kawę. To brzmi jak rozkaz. Niby kelner cię zrozumie, ale quiero un café brzmi trochę niegrzecznie. Me gusta un café. Me gusta znaczy lubię, nie poproszę. Tengo un café? To kalka z angielskiego i częsty błąd. Po hiszpańsku tengo znaczy dosłownie mam, czyli właśnie zapytałeś mam kawę? To nie ma sensu, jeśli chcesz coś zamówić. Zamiast tego powiedz un café, por favor. Para mí un café. Me pones un café? To wszystko na dziś. Następnym razem, gdy będziesz w Hiszpanii, zamów sobie kawę jak nativo. W opisie czeka karta pracy. Zostaw pięć gwiazdek i zasubskrybuj podcast w swojej ulubionej aplikacji. Hasta luego!